Siema, witajcie. Słuchajcie, wpadłem na genialny pomysł. Nie będę płacił za <clears throat> przejazd. <clears throat> Ale ochrypłem. Koronawirus chyba. <laughs> Covidianie. Nie będę płacił za przejazd A2. Mam tutaj kolegę. Krzyknę mu przez radio, żeby mi otworzył szlabanik. I sobie przejadę. Zobaczymy, czy jest, kurwa, bo nie wiem.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Anka, zamknij się, kurwa, jaką prędkość przekroczyłem. Wjeżdżamy, kurwa, zobaczymy, co będzie. No. Kurwa. Dobra, biorę gruchę do łapy. O, cykfuch. I komunikujemy się. Darek, otwórz. Dzięki. Dobrze to mieć takie znajomości, kurde. Się Darka zna, się wszystko ma. Kurwa mać. No. Także polecam, jak który tam, albo która, albo które.
Kurwa, ja spróbuję. Darek, otwórz.
No, zaraz wam dokończę. I co, otworzył? No, chyba nie. Wkurwił się kolega. No nic. No, jak który ma tam radio, to może próbować, tak jak kolega. No, nie zawsze się udaje, nie? Także, no, to by było na tyle. Na razie.